Dzień dobry, witam was w e, świątecznej, świątecznej edycji <laughs> świątecznej edycji odcinków na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj z moją siostrą Tosią, z którą nie było filmu. Czekaj, czekaj, ja to sprawdzę, ja to sprawdzę, ja już ci powiem. Moja droga, ostatni film z tobą pojawił się dwa lata temu. Rok, rok temu, no. Dzisiaj mamy super ciekawe zadanie, mianowicie będziemy robili pierniki świąteczne. I kto zrobi lepszy piernik, wygrywa nagrodę. Jaka jest nagroda? Nie wiem, bo nie wymyśliłem. Jak ty wygrasz, to możemy się gdzieś... Gdzie chcesz się przejechać?
Mm, na dworze.
Nad morze?
Tak.
Gdzie? No muszę cię gdzieś wziąć na przykład, nie wiem, do Disneylandu, do Energylandii, co ty na to?
Energy Tak.
Energylandii? Dobra, to jak ty wygrasz, to cię biorę do Energylandii, a jak ja wygram, to idziemy na Krainę Lodu. Ty już byłaś, nie? No to będziesz musiała iść ze mną drugi raz.
No niech będzie.
Mamy wszystkie rzeczy, które są potrzebne do pierników, no ale że mogłoby być to dla nas kłopotliwe, bo my w ogóle nic nie ogarniamy. Moja siostra pewnie i tak bardziej ogarnia niż ja, to musimy mieć do pomocy moją mamę.
Dzień dobry, cześć, cześć.
Cześć, jestem Aneta.
Ale po co mnie to? Wszyscy wiedzą, że jestem Aneta.
Mam tyle, mam, mam tyle i tyle lat.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy.
<laughs> No powiedz. No.
Tosia ma swój wałeczek, a ty masz swój wałeczek, tak?
Ona ma taki mini wałeczek.
E, taki, tak, specjalny.
Baby wałeczek.
Tak, taki wałeczek. Wałkujemy e, placuszek taki i wybieramy sobie e, wiele, wiele placuszków.
Jeden?
Nie, bo coś ładne. No dobra.
Tosia, pyk i serce.
To wygląda jak kebab.
Marcin, Marcin, nie tak.
Taki z wołowiny.
Nie tak, no nie.
No a jak?
Lekko, lekko rozwałkowujesz.
Dobra, ty masz jej pomagać, ja sobie dam radę.
A tu serce.
Ile pierników?
No, jeszcze kilka. Masz.
No nie wiem, po... Po trzy na przykład.
E, choinkę zrób. Masz, Tosiu.
Okej.
Wy macie takie foremki? To ja zrobię customową.
Tak.
Ja zrobię, żeby pokazać, że umiem zrobić lepsze, ja zrobię customową.
Tu mam jeszcze?
Tak.
To tak.
Dobra.
Dobra.
Żeby nie patrzyli.
Tak. Super. Super. Pik, pik, pik. Super. Wkładamy.
Filip, to może mi nie wyjść.
Co jest? No, widzę, że... <laughs>
To jest choinka. Chwila prawdy.
Dobra.
Oj, spadłam.
No to ci... Nie no, Marcin, słuchaj.
Cicho, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Wszystko tak jak zaplanowałem.
Nie, no to mi ciasno to.
Dobra.
Nie.
Nie myślałeś o przebranżowieniu się?
Żeby co, zostać cukiernikiem?
Dobra, patrz. Ale piękną, piękne mamy rzeczy.
No.
Marcin y, próbuje sobie z czymś... A patrz, buta będziemy mieć. Taki but mikołajowy.
Ale, ale my już zrobiliśmy trzy.
Fuck.
Tak? No to już, dobrze. Marcin zrobi jedną przynajmniej choinkę. Będzie co ozdabiać.
I co ja mam z tym zrobić?
Pomożesz?
Na, na nożu musisz to podważyć i położyć na...
Kurwa, <laughs> jak na nożu.
Proszę. Tu. A to jest taka... Y, To może jednak...
Ojojoj.
O, i tak. Ale będzie... Da się ją posklejać.
Możesz zostawić?
Da się ją posklejać.
I tam być.
Nasza od razu wygrywa, nie?
Dramat.
Marcin, już? Już?
Nie, jest dopiero pierwsza, jeszcze trzy.
Tu? Tosiu,
Bierzemy drugi kawałek.
Nie, teraz dzwoneczek.
dzwoneczce? Dzwoneczek będzie.
Filip, masz pomysł, co moglibyśmy jeszcze świątecznego zrobić? Może jajka?
Nie.
Filip, a ty lubisz, y, lubisz pierniki?
Nie. Ja no.
Tak?
Ja wszystko co słodkie.
Jajka wielkanocne? Nie mówiliśmy chyba o jakichś świętach, nie? Dobra, to teraz zrobimy
Dobra, to masz.
Kulkę. Ja sobie
świętego Mikołaja? Dobra. Ja mam za małą tą, ja muszę sobie dołożyć jeszcze jedno,
taką, taką kulkę mi upiecz.
Mhm.
żeby to było grubsze.
Dobra.
Ja już widzę, że wygrywam.
Nie, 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 chyba ci się, chyba ci się coś przewidziało.
Nie.
I jeszcze daj to.
O, kulkę taką. To będzie śnieżna kulka.
A potem ją zjem.
Antosiu?
Jak chcecie, jak już zrobiłyście wszystko?
Tak, tak, tak.
Nie.
Jak już zrobiłyście, to możecie mnie zostawić, bo artysta potrzebuje trochę więcej czasu.
Ehehehe. No, już to widzę.
Dobra.
Yy, na dziesięć minut. O, wiewiórkę. Może być wiewiórka?
Ale my już zrobiliśmy trzy. A może po pięć będzie, Marcin?
Hmm?
To ja zrobię trzy, a ty pięć.
No niech ci będzie.
O nie, zepsułem.
Pierwsza y, tura idzie do y, piekarnika, dobra?
Mhm.
Pierwsza już idzie do piekarnika.
Ale niektóre są Marcina, a niektóre moje.
Tak, ale to on wie, które są jego. Pierwsza idzie tu i już.
Co ty robisz teraz?
To teraz
Marcin?
M- Świętego Mikołaja.
zrobię to.
Wygląda jak wieloryb, stary.
Popatrz, bo to artystycznie trzeba do tego podejść. Tu jest czapka. Rozumiesz? Tu zaraz będzie miał oczy.
Patrz.
Marcinku?
Poczekajcie, dajcie mi chwilę, artysta potrzebuje czasu.
Może y, pomóc.
Patrz, patrz, patrz.
Piękny. Na pewno będzie. Potem go będziemy ozdabiać.
A to nie jest artystyczne. Moje jest ładniejsze.
No.
A kto będzie decydował?
No.
To ja będę decydować, dobra?
Piotrek będzie decydował?
Nie.
To dobra, to naszych dwóch braci będzie decydowało o tym, kto zrobił ładniejsze.
Nie, to...
Nie, bo nie tylko wybieram ciebie.
Czemu? Mnie nie lubią tak samo
Bo
Bo...
jak ciebie.
możemy się założyć, że twoje...
Możemy się założyć, kogo lubią bardziej?
Tak.
Nie, bo rodzeństwo, rodzeństwo ma czasami tam takie swoje sprawy, nie?
Dobra. Dobra, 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 dobra. Mamo potrzebuje pomocy, ja to muszę jakoś przełożyć.
Jak to było? Ja nie potrzebuję pomocy.
Tak, tak, wjeżdżasz?
I jup,
Nie, bo nie
Wjeżdż,
i jup,
wjeżdżę.
musisz wjechać równo.
i jup, i...
Nie, nie, nie podnoś. Cały nóż, cały nóż wjedź.
No jak oko mi się wtedy psuje? Kurde belka. Motyla noga!
Jest piękny, Mikołaj. Piękny.
No ale co mu się z oczami stało, Filip?
Możesz jakoś pomóc?
Nie da rady.
Nie, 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 nie.
To jest twój Mikołaj i on bierze, twój Mikołaj bierze udział w konkursie.
Dobra, co jest jeszcze świątecznego?
Bałwan.
Bałwan! No to jasne. Ja to wygram, wiesz o tym?
Nie.
A nie widziałaś moich pierników?
Dobra, teraz. Dobra, to jest, tak?
Mamo, a możesz ty oceniać?
Boże, to i lepiej.
Tak, mogę ja ocenić.
Nie, mama nie może oceniać, bo mama ci pomaga. No jak, no to by było stronnicze i nieobiektywne. Wiesz, co to znaczy obiektywne? To ci kiedyś wytłumaczę, kochanie. Mm.
E,
Ale mamo, chodź zobaczyć, jak te kulki teraz wyglądają.
tak? Wyrosły bardzo duże.
Cienkie.
Wow! O ja. Nie przepychaj się.
No właśnie, panie Marcin.
Panie, panie Marcinie.
Panie Marcinie.
Zobaczymy, jak będziesz mówiła, jak już wygram. To jest bałwan.
Dobra.
Ty się cieszysz?
Taki o.
Lodu, ja bym chciała iść tu teraz.
Ale mam pomysł.
O, jaki bałwan duży.
Zrobimy mu nos od razu.
Dobra, połóż tam, ale to musi być e, tak, żeby potem już
Mamo, mamo.
I zrobimy jeszcze guziczki.
się
To już jest wyższy level robienia pierników.
To guziki nie robi się lukrem?
guziczki się robi luk, lukrem.
Nie ucz ojca dzieci robić.
A to sorry, sorry.
Ja pierniki robiłem, jak ty jeszcze nie wiedziałeś, co to kamera.
Wszystko się zgadza.
Dobra, widzimy się zaraz na ozdabianiu pierników.
To już jest.
Pierniki gotowe, można wyciągać. Dobra. A więc tak, tego co widzę... O cholera. Nie jest za dobrze, Filip. To jest mój bałwan, a to jest mój Mikołaj. Ej, ja naprawdę nie
To jeszcze moje,
To jest
spodziewałem się, że to takie dobre wyjdzie.
to jest
twoje.
Tak mówię całkowicie szczerze,
serce.
Super.
jest naprawdę dobry.
Jaki konik nogi.
No Filip, no nie możesz potwierdzić?
Nie.
Ja
Super.
Kurde.
Twoja choinka.
A gdzie jest moja choinka?
Tu jest, tu jest twoja choinka.
O.
Dobra, teraz to się proszę.
Nadzie.
Dobra, które są wasze? Bo wy tyle tego... To w ogóle tyle pierników zdążyli on, zrobić oni.
My mamy tutaj.
Co?
Tak, mamy. Tu już mamy.
Już? Dobra.
Tak.
Od...
Zaczynamy.
Tosia, dasz radę sobie?
Tak, dam radę.
Dasz radę? Czyli ja mogę się zajmować swoimi?
Tak.
Dobra.
O, jaki super.
Nie ozdabiaj, bo ja chcę, jak chcę. Czemu ty mi ozdabiasz?
Ale ja swoje ozdobię.
No, to będzie nie fair.
To będzie nie fair. Czemu później ja mam przegrywać, dlatego że ty jej pomagałaś? Parę lat minęło, ale nic się nie zmienia. Marcin w konkurencji kiedyś z cztero, teraz z siedmioletnią siostrą dalej <laughs> nie może sobie poradzić. Ale tutaj już to nabiera takich, o, kształtów.
A, takie.
Filip, co powinno znajdować się na choince?
To liście.
Liście? A liście jakiego koloru?
Mm.
Żółtego?
Nie, jakiś zimowy,
No stary, na choince?
Bo mamy jesień.
może śnieg.
Bombki, bombki.
Bombki, bombki. Mhm.
Bombki, bombki. Jedna będzie taka. Druga będzie taka, o.
To jest od czerwonego. Marcin, bo to jest chyba od czerwonego.
Co?
To.
No dobra, tam te zatyczki to wiesz.
O niech cię będzie.
Jak mi się ręce trzęsą. Ja to naprawdę to zadanie traktuję bardzo, bardzo poważnie.
A, a ja nie.
Kurde. <laughs> Niszczy mnie na każdym kroku. Ja uważam, że moja choinka jest już gotowa. Mogę ją odłożyć tutaj.
Wow, jaki piękny. Mm-hmm. Choinkę, Tosiu.
Nie, ja robię konika, konika.
Tak?
Ja robię go brązowego. A ja ty?
I chciałabym, żebyś wygrała.
Dobra, dobra, ja to i tak już nie macie szans ze mną. Święty Mikołaj już też gotowy. I jeszcze bałwan został.
Święty.
Wiesz.
Idealnie, bo teraz bałwan będzie ozdabiał bałwana.
Mamo, mamo.
Filip, widziałeś kiedyś takie ładne pierniki?
Tak, tak, widziałem tam.
Gdzie? No ale co to za bobek mi tutaj wyszedł?
Też mam pojęcie.
Super.
Nos czerwony jak marchewka? Co myślisz, Filip?
Normalnie.
A nie ma oczu.
Mm, możesz tu kulki zrobić, patrz.
No i to się robi problem.
Marcin?
Ja myślę, że powoli zbliżam się do końca, chyba moje są gotowe.
Tosiu, a twoje?
Moje jeszcze nie. Bo jestem bardziej, bardziej artystą.
Dobra.
Siostrunia, kończysz już?
To teraz już kończę.
Nie, zaraz.
Ostatnią choinkę. Tosi są tutaj, tu, proszę.
No bo ja zaraz zacznę niepotrzebnie jeszcze swoje bardziej dekorować, a one już dekoracji nie potrzebują.
Tu. Dobra. No.
Może jakieś takie mazy białe, jak on jest biały?
Antosia już. Gotowe?
Podaj mi rękę.
Dobra, Marcin gotowe, ona ma już gotowe. Dobra, to wołamy chłopców.
Mamy nasze pierniki, mamy też naszych jurorów. Jurorom nie mówiliśmy, czyje pierniki są czyje, żeby byli obiektywni. Więc proszę tutaj, pozwólcie. Macie do wyboru zestaw jednego uczestnika albo zestaw drugiego uczestnika. Na podstawie wszystkich wad, zalet.
Nie, bo oni podglądali i wiedzą, które są które.
Nie, nikt nic nie podglądał. Musicie oceni- musicie ocenić, które są lepsze.
Lepsze są te, według mnie.
A na jakiej podstawie tak twierdzisz? Musisz to uargumentować.
Bo mi się podobają.
Takie kolorowe, nie?
Są kolorowe, ładne.
Ładne, no, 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 no.
Ciebie?
Ja, ja też.
Ale to chyba potrzebujemy jeszcze jakiegoś innego jurora, bo moja siostra...
Marcin im zapłaci, wiesz?
Mamo, bo ja, bo, bo ja wiem, bo oni podglądali i wiedzą, które są które i specjalnie wybrali Marcina.
I dla...
Ale, ale, ale nie wiedziałem.
Ja wiem, ja rozumiem.
Czyli sugerujesz, że mamy stronniczych jurorów.
Zacznijmy od nowa.
Tak, to musimy, y, musimy kogoś innego tutaj.
Czyli potrzebujemy innych jurorów.
No to...
Ja, myśl,
Jo.
Dobra, to...
ja, ja specjalnie tak powiedziałem, bo myślałem, że to z jej są.
<laughs>
To jest takie brzydkie, no.
<laughs> Jakie są?
No Tosia!
No przed chwilą powiedziałeś, że wygrywają.
No ale, no ale wiesz co, ale bo, Tosiu, ale czemu
No to nie.
A jestem Piotrek.
ty, bo, bo ona mu powiedziała, żeby wybrał te brzydkie, no to wybrał brzydkie.
Czyli co? No bo to teraz rozwiązać trzeba jakoś tę sytuację.
No to zjadamy.
Nie, no to...
No to Michał woli te, Piotrek woli te.
Czyli jest remis. Brawo! Remis jest!
Nie, no nie, no nie.
Wygrałem!
Brawo, wygrałaś!
A Marcin przegrał!
Nie, Nie, jak jest remis, to nie będzie.
Nie, jest remis.
To wy dwójkę wygraliśmy, wy dwójkę przegraliśmy. Czyli co, ja cię muszę teraz wziąć?
Idziecie do kina i jedziecie razem nad morze.
Nie!
Dobra.
Ja chcę zostać.
Już mogę jeść?
No to wszystko.
E, tak.
Taki los, Marcin.
Taki los. Na dobrą sprawę remis z moją siedmioletnią siostrą to tak trochę też kiepsko. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak będziecie chcieli więcej odcinków z moją siostrą, to dawajcie znać. Do zobaczenia. Pa, pa. Pożegnaj się. Pa, pa.
Pa.
Pa, pa.
Pa.
<laughs>